Odcinek 50. Dzień dobry. Co za niespodzianka. Lepiej kuć żelazo póki gorące. Co to znaczy? Pomogę pani znaleźć Daniela, ale chcę wiedzieć. Ile za to dostanę? Dużo pieniędzy, jeśli będzie się pan stosował do moich poleceń. Dużo nic nie znaczy. Dla kogoś może oznaczać mało. Szukając pana, dowiedziałam się, że jest pan bankrutem. Proszę nie przerywać. Jest pan bez grosza. To będzie dużo, jak na tak łatwą robótkę. Nawet nie wiem, co mam zrobić. Syn odziedziczył rancho, ale nie może go objąć, bo ściga go chilijski wymiar sprawiedliwości. Chłopak jest bandytą. Sprzeda nam rancho w zamian za wolność. Nam? Mnie i mojemu wspólnikowi z pana pomocą. Kto Danielowi zapisał ten spadek? Kochanek pana byłej żony. Zabawne. Ukradł mi żonę, a teraz mogę się cieszyć jego majątkiem. Los płata figle. Wiem, że to nie takie proste. Nie jestem naiwny. Nie mogę objąć spadku, bo nie jest mój, tylko Daniela. Może pan. Powiem jak. Ale proszę słuchać uważnie. Żałujesz, że się pobraliśmy? Nie. Ale nie wiem, jak moje córki przyjmą to, że pobraliśmy się po i po tak krótkiej znajomości. Będą zaskoczone, ale ucieszą się widząc Twoje szczęście. Jesteś ich matką i pragną dla Ciebie tego, co najlepsze. Okłamała mnie, mówiąc, że nie polecisz Nie dramatyzuj Zrzuć winę na mnie Mogłaś nie wiedzieć, że lecę z tobą Zobaczyłaś mnie dopiero w samolocie Tak powiem Nie myśl już o tym gdzie będziemy mieszkać? Nie chcę być daleko od córek. Rozumiem. Chciałbym, żebyśmy mieli własny dom. Ale... Ale myślę, że na razie lepiej nie zostawiać Kamili samej w Margaridzie. Dochodzi do zdrowia. A w pobliżu czai się Daniel Diaz-Acosta. Ona i Jimena nie mogą być same. W takiej sytuacji. Musimy zamieszkać w Malkaridzie. Przynajmniej do czasu, aż sytuacja się unormuje, zrobisz to dla mnie? Zrobię wszystko dla ciebie i twoich córek. Co pani na to? O to mi chodziło. A co z pieniędzmi? Tak jest dobrze. Alonso nie odmówi. Nie może. Małżeństwo nie zostało skonsumowane. Mamy więc wszelkie podstawy do złożenia pozwu rozwodowego. Dobrze. Dziękuję. Podziękuję mi pani, kiedy zamkniemy sprawę. Proszę podpisać. Dostarczę ten dokument panu Laskano. Coś nowego, mecenasie? Tak. Co? Wypuścili go? Tak mi powiedzieli. Brak dowodów. Ale nie minęły trzy doby. Adwokat Leoncia jest sprytny. Oświadczył, że nie ma dowodu na to, że to on skrzywdził Marię. Dlatego go wypuszczają. Mówiłem, że jestem niewinny. Wiem, że nie. Na szczęście nie wszyscy tak myślą. Proszę mu pokazać. Wkrótce tu wrócisz. Będziesz sądzony za inne sprawki. Zobaczymy. Uważaj. Przez Ciebie straciłem pracę i rodzinę, którą bardzo kocham. Zapłacisz mi za to. Nie puszczę Ci tego płazem. Ten człowiek to przestępca. Niestety dla prawa i policji słowo Luz Marii to za mało. Co jej teraz powiem? Myślałam, że nie przyjdziesz. Wahałam się. Rozumiem, że mi nie ufasz. Mało się znamy, ale udowodniłam, że jestem po stronie twojej i Pabla. Tak. Jestem zaszokowana tym, co ci się stało. To niesprawiedliwe. Podziwiam, że miałaś odwagę oskarżyć wuja. Zdobyłaś mój szacunek, bo mało kogo byłoby na to stać. Nie było łatwo. Wiem, że Pablo wciąż cię wspiera, dlatego chciałam z tobą porozmawiać. Coś mu się stało? Na razie nie. Ale może się stać. Nie mówiłaś mu, co cię spotkało, bo chciałaś go chronić. I właśnie dlatego, że go kochasz, musisz się dobrze zastanowić. Nie rozumiem. Pablo pokłócił się o ciebie z rodzicami. Ojciec zagroził, że go wydziedziczy i przestanie płacić za studia. Jego rodzice są staroświeccy. Dla nich liczy się pozycja społeczna i narzekają, że jesteś córką kucharki. Wiem. Pablo mówił mi, że rodzice nie zgodzą się na nasz związek, dlatego mieliśmy wziąć ślub pokryjomu. Ale nie wzięliście. Teraz rodzice nie tylko się sprzeciwiają, chcą też spełnić swoje groźby. Czy to w porządku, że Pablo straci wszystko, żeniąc się z tobą i adoptując cudze dziecko? Nie miej mi za złe. Kibicuję wam. Powiem, że Pablo kocha ciebie tak, jak ty jego. Ale z czasem może pożałować, że zrezygnował z obiecującej przyszłości, z lepszego życia. Teraz nic go nie obchodzi, ale za kilka lat może ci robić wyrzuty. Nie zrobi tego. Teraz nie. Ale przywykł do luksusowego życia w eleganckim domu. Na razie miłość go zaślepia, ale później codzienność i opieka nad cudzym dzieckiem mogą wszystko zmienić. Czuję się zagubiona. Rozumiem, ale teraz musisz pomyśleć nie tylko o sobie, ale i o Pablu. Chcesz, żeby wszystko stracił? Odkryłem, że adwokat Leoncia nie jest obrońcą z urzędu, lecz wysoko opłacanym prawnikiem. Przecież Leoncia nie ma pieniędzy. W rejestrze wizyty widnieje podpis Alonso Lascano. Alonso? Nie sądzę, żeby mu opłacił adwokata. On też nie ma pieniędzy. Może ma interes w tym, żeby wyciągnąć Leoncia z więzienia? On nie, ale ktoś jest z nim związany. Na przykład Dionisio Ferrer. Możemy coś zrobić, żeby Leoncio zapłacił za swoje czyny? Udowodnić, że jest ojcem dziecka, którego spodziewa się Luz Maria. Powinna przeprowadzić test, ale będzie go można zrobić dopiero za miesiąc. Nie ma innego sposobu. A jeśli udowodnimy, że Leoncio dopuścił się innych przestępstw, trzeba by wnieść oskarżenie i dostarczyć dowody. Ale każde przestępstwo sądzi się oddzielnie i nic nie gwarantuje, że zostanie skazany. Chyba, że dowody będą niezbite. Wiem, że chcesz pomóc Luzmarii. Niestety na razie możemy tylko czekać. Auto szybko się sprzedało. Dziękuję. Do usług. Co nam się przyda? Dziękuję. Zgarniasz zyski z Malkaridy? Ależ nie. Powinienem cię zapytać o Kamilę? Gimeno? Gdzie byłaś? Dlaczego nie spałaś w domu? Muszę cię uprzedzać? Nie jestem dzieckiem. Od dawna żyję sama i nikomu się nie tłumaczę. Kiedy tu jesteś, masz mówić, gdzie jesteś. Zwłaszcza, kiedy nie ma mamy. Po co mam ci mówić? Żebym się nie martwiła. Mogę cię potrzebować. I tak się do mnie nie dodzwonisz, bo nie mam komórki. Nie mam też auta. Jak to nie masz auta? W mieście mieszkają moje przyjaciółki. Poszłam z nimi do restauracji. Zostawiłam auto na ulicy. Kiedy wróciłam, już go nie było. Tak po prostu? Przyjaciółki zaprowadziły mnie na policję. Spędziłyśmy tam prawie całą noc. Właśnie dlatego powinnaś była mnie uprzedzić. Po co? Dochodzisz do zdrowia. Nie chciałam cię stresować. Zresztą nic byś nie wskurała. Byłam tak wściekła, że nikogo nie chciałam widzieć. W dodatku samochód nie był ubezpieczony. Jak to? Nie był i tyle. Dlaczego nie był ubezpieczony? Bo za mało zarabiam, żeby wykupić polisę. Jasne, staćcie na torebki i ciuchy, ale nie na policję, która jest tańsza. Mama co miesiąc cię wspomaga. Te rzeczy dostaje w pracy. Promocja. Od mamy dostaje jałmużnę. Razem z pensją nie wystarcza mi na wygodne życie. Nie wszyscy żyją tak jak ty. Wiele razy namawiałam cię, żebyś tu zamieszkała. Niczego by ci nie brakowało. Ale nie chciałaś. Bo ty i mama postanowiłyście tu przyjechać, nie pytając mnie o zdanie. A ja miałam inne plany. Nie chciałam, żebyś decydowała za mnie, tak jak za wszystkich innych. To nieprawda, owszem. O mnie się nie martw. Dałam sobie radę bez Twojej pomocy. Przepraszam, idę wziąć kąpiel.